Skąd się wziął w ogóle ten nurt prywatny. Ten nurt prywatnej informatyki, czy, czy, czy tego, co dla ciebie jest tak naprawdę początkiem informatyki w Polsce, on się wziął z tego, że w latach stanu wojennego Polska była poddana bardzo silnym y, y, ograniczeniom importowo-eksportowym, prawda? Czyli nagle dopływ tej technologii, mimo tego, że ograniczony, on w ogóle ustał. I wtedy y, coś trzeba było z tym sprzętem robić. Tych maszyn, które zostały wyprodukowane w Polsce, było kilkaset i użytkownicy tych maszyn, trzeba powiedzieć, że były to jednak instytucje, firmy państwowe w latach osiemdziesiątych, nagle bez zaplecza technicznego w postaci chociażby podzespołów i części zamiennych, one nagle zostały, przepraszam za wyrażenie, z ręką w nocniku, tak? To znaczy nie miały możliwości jak gdyby podtrzymywania. I stąd zrodziły się różnego rodzaju firmy i przedsięwzięcia prywatne już w latach, w początku lat osiemdziesiątych, w początku lat osiemdziesiątych, jeszcze przed wybuchem y, takiej, takiej rewolucji czy boomu y, y, mikrokomputerowego związanego z technologią I B M-owską, którą potem określano jako X T A T, czy tam powiedzmy osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem czy osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. I one rozpoczęły tak naprawdę swoją działalność y, jako podmioty quasi-prywatne. Dlatego, że do połowy lat osiemdziesiątych, a w zasadzie do y, pana wicepremiera Wilczka do roku osiemdziesiątego ósmego nikt nie pamiętał, że w Polsce nie został zawieszony kodeks handlowy z roku trzydziestego bodajże czwartego i możliwość jest tworzenia firm w postaci spółek prawa handlowego. Dlatego też prostą ucieczką wtedy było tworzenie spółdzielni pracy. Do utworzenia spółdzielni pracy było potrzeba wtedy dziesięć osób, które tworzyły taki podmiot, stawały się spółdzielcami i ci spółdzielcy rozpoczynali działalność taką na pograniczu państwa i sfery całkowicie prywatnej, wypełniając, wypełniając tę, tę lukę, która, o której mówiłem, która powstała w wyniku tego embarga czy tych znaczących ograniczeń. Z tego punktu widzenia przemysł informatyczny w Polsce stał się drugim po badylarzach, czyli po hodowcach owoców i warzyw, do których należała ziemia niesprywatyzowana w latach czterdziestych w Polsce jako jedynym kraju socjalistycznym, czy w, po tej stronie żelaznej kurtyny. Oni produkowali owoce i warzywa, no a myśmy produkowali to, czego państwo już produkować nie mogło, oczywiście korzystając z różnych prywatnych źródeł zaopatrzenia. Potem w latach osiemdziesiątych, a w zasadzie w, w, w osiemdziesiątym ósmym było odkrycie istnienia prawa handlowego. Wcześniej jeszcze powstały przedsiębiorstwa polonijno-zagraniczne. Takie były też twory, które umożliwiły Rodakom z zagranicy inwestowanie tutaj zarobionych tam na zachodzie pieniędzy w polski przemysł i tak powstały początki takich znaczących firm jak Sygnity, prawda, bo dzisiaj Sygnity to jest przecież u swojego zarania to jest Karen, P Z Z Karen, prawda, czyli przedsiębiorstwo P P Z, Przedsiębiorstwo Polonijno-Zagraniczne Karen.